Zarabianie na Twitchu. Jak stworzyć popularny kanał gamingowy. Rozdział osiem. Sposoby zarabiania na Twitchu. osiem i trzy dziesiąte Darowizny, donations i cheery. Jak zachęcać widzów do wsparcia. Zagadnienia. osiem kropka trzy jeden Czym są darowizny i cheery? osiem kropka trzy kropka dwa Jak zachęcać widzów do wsparcia. osiem kropka trzy kropka trzy Narzędzia i programy wspierające darowizny i cheery. osiem kropka trzy kropka cztery Techniki zwiększania liczby darowizn i cheerów. osiem kropka trzy kropka pięć Przykłady skutecznych strategii pozyskiwania darowizn. Darowizny, donations i cheery to jedne z najpopularniejszych metod wsparcia streamerów na Twitchu, które pozwalają widzom bezpośrednio wspierać swoich ulubionych twórców. W tej sekcji omówimy, czym są darowizny i cheery, jakie są sposoby ich wykorzystania, jak zachęcać widzów do wsparcia oraz jakie narzędzia i techniki mogą pomóc streamerom w efektywnym pozyskiwaniu donacji. Pierwszego definicja darowizn, donations. Darowizny to bezpośrednie wpłaty pieniężne dokonywane przez widzów na rzecz streamera. Mogą być dokonywane za pośrednictwem różnych platform płatniczych, takich jak PayPal, Streamlabs czy Stripe. Darowizny są natychmiastowe i pozwalają streamerowi uzyskać pełną kontrolę nad otrzymanymi środkami. Drugiego definicja cheerów. Cheery to wirtualna waluta Twitcha, która jest kupowana przez widzów za prawdziwe pieniądze i wykorzystywana do wspierania streamerów podczas transmisji na żywo. Cheery pojawiają się w czacie jako bity i są często wykorzystywane do wyróżniania wiadomości w czacie, co zwiększa interakcję z widzami. Trzeciego różnice między darowiznami a cheerami. Darowizny przychodzą bezpośrednio do streamera z pominięciem Twitcha, co oznacza brak prowizji od platformy, poza prowizją zewnętrznych dostawców płatności. Streamerzy mają pełną kontrolę nad tymi środkami. Cheery, Twitch pobiera prowizję od zakupów cheerów przez widzów, ale oferuje streamerom dodatkowe funkcje, takie jak animacje na czacie i integrację z alertami. To bezpieczna forma wsparcia, ponieważ eliminuje ryzyko cofnięcia płatności, chargeback. Pierwszego transparentność i komunikacja z widzami. Kluczowym elementem zachęcania widzów do wsparcia jest otwarta komunikacja. Streamerzy powinni jasno informować, dlaczego darowizny są dla nich ważne i w jaki sposób przyczyniają się do rozwoju kanału. Na przykład, streamer może opowiadać o planach rozbudowy kanału, zakupie nowego sprzętu czy organizacji specjalnych wydarzeń dla widzów. Drugiego wyraźne cele i cele do osiągnięcia. Cele donacji, donation goals, ustalanie konkretnych celów finansowych, takich jak zakup nowego mikrofonu czy organizacja giveawaya, może zachęcić widzów do wsparcia. Cele można ustawić za pomocą narzędzi takich jak Streamlabs czy StreamElements, które pozwalają na wyświetlanie pasków postępu na ekranie streamu. Trzeciego specjalne alerty i nagrody dla darczyńców. Personalizowane alerty na ekranie za każde wsparcie są skuteczną metodą zachęcania widzów do darowizn. Można ustawić różne alerty dla różnych kwot, które zawierają unikalne dźwięki, animacje czy wiadomości dziękczynne. Streamlabs i StreamElements oferują szerokie możliwości personalizacji alertów. Czwartego ekskluzywne treści i przywileje dla wspierających. Widzowie, którzy przekazują darowizny, mogą otrzymywać specjalne przywileje, takie jak dostęp do zamkniętych sesji Q i A, możliwość wyboru gry do streamu czy dodatkowe emotki na czacie. Dzięki temu widzowie czują się wyjątkowo i chętniej wspierają kanał. Piątego podkreślanie znaczenia każdego wsparcia. Streamerzy powinni zawsze dziękować za wsparcie, niezależnie od jego wysokości.
Nawet najmniejsze darowizny mają znaczenie i warto je docenić, aby budować pozytywne relacje z widzami. Szóstego. Organizowanie specjalnych wydarzeń z okazji wsparcia. Streamerzy mogą organizować specjalne wydarzenia, takie jak maratony, streamy charytatywne czy subatony, gdzie długość streamu wydłuża się w zależności od ilości otrzymanych darowizn, aby dodatkowo zmotywować widzów do wsparcia. Pierwszego Streamlabs. Streamlabs to jedno z najpopularniejszych narzędzi do zarządzania darowiznami. Oferuje funkcje takie jak integracja z PayPal, alerty na ekranie, paski celów donacji oraz możliwość personalizacji powiadomień. Umożliwia również analizę danych dotyczących donacji, co pozwala na optymalizację strategii zachęcania widzów. Drugiego Stream Elements. Podobnie jak Streamlabs, Stream Elements pozwala na zarządzanie darowiznami, tworzenie alertów i pasków celów. Oferuje także wbudowane systemy lojalnościowe, które nagradzają widzów za aktywność na kanale, co dodatkowo motywuje do wsparcia. Trzeciego PayPal i inne bramki płatności. PayPal jest najpopularniejszą platformą płatniczą używaną do darowizn na Twitchu. Streamerzy mogą również korzystać z alternatywnych bramek płatności, takich jak Stripe, aby dostosować sposób przyjmowania darowizn do potrzeb swojej społeczności. Czwartego mikrotransakcje na Twitchu cheery. Twitch oferuje streamerom możliwość zarabiania na cheerach, które widzowie kupują bezpośrednio na platformie. Cheery mogą być łatwo zintegrowane z alertami na ekranie, co sprawia, że są atrakcyjne dla widzów. Pierwszego integracja darowizn z rozgrywką. Streamerzy mogą oferować interaktywne doświadczenia za darowizny, takie jak wpływanie na rozgrywkę, na przykład wybór postaci, zmiana poziomu trudności, co zwiększa zaangażowanie widzów i motywuje ich do wsparcia. Drugiego tworzenie wyjątkowych chwil za darowizny. Wyjątkowe momenty, takie jak dedykowane piosenki, shoutouty, czy zabawne reakcje na duże darowizny, mogą stać się znakiem rozpoznawczym kanału i zachęcać widzów do wspierania streamera. Trzeciego współpraca z innymi streamerami. Organizowanie wspólnych intów z innymi streamerami może przyciągnąć większą liczbę widzów i zwiększyć liczbę donacji. Współpraca często prowadzi do wzajemnej promocji i większego wsparcia finansowego. Czwartego szczerość i autentyczność. Autentyczne zachowanie na streamie i szczere podziękowania za wsparcie budują zaufanie wśród widzów. Widzowie są bardziej skłonni do wsparcia, gdy czują, że streamer jest z nimi szczery i docenia ich wkład. Piątego edukacja widzów o możliwości wsparcia. Nie każdy widz jest świadomy, jak działa system darowizn i cheerów. Krótkie wyjaśnienie podczas transmisji lub specjalne komendy w czacie, które przypominają o możliwości wsparcia, mogą znacząco zwiększyć liczbę donacji. Pierwszego streamy charytatywne. Streamerzy często organizują streamy, podczas których zbierają pieniądze na szczytny cel. Takie działania nie tylko wspierają społeczność, ale także budują pozytywny wizerunek streamera, co przekłada się na wzrost liczby darowizn w przyszłości. Drugiego ekskluzywne treści dla wspierających. Wielu streamerów oferuje dostęp do ekskluzywnych materiałów, na przykład za kulis, w zamian za wsparcie finansowe. To skuteczny sposób na budowanie lojalności widzów i zwiększanie ich zaangażowania. Podsumowując, darowizny i cheery są kluczowym elementem zarabiania na Twitchu. Właściwe podejście do zachęcania widzów do wsparcia, połączone z odpowiednimi narzędziami i technikami, może znacząco przyczynić się do finansowego sukcesu streamera. Zarabianie na Twitchu. Jak stworzyć popularny kanał gamingowy? Rozdział osiem. Sposoby zarabiania na Twitchu.
osiem i trzy dziesiąte Darowizny, donations i cheery. Jak zachęcać widzów do wsparcia.